Dzień dobry kochani, słuchajcie, właśnie wróciłam z lumpa i stwierdziłam, że jak nie nagram tego teraz, to nie nagram tego nigdy, bo tak to bywa, że jak coś odkładam, to do tego nie wracam. Także lecimy z lump haulem. Raz jeszcze hello, słuchajcie, wiem, że jeżeli mnie nie śledzicie na Instagramie, to możecie myśleć what the fuck, <laughs> jeżeli chodzi o mój wygląd. Zafarbowałam sobie włosy, tak rozjaśniłam włosy. Mam brwi, ale jasne, także to jest mój look od jakichś 2 albo 3 tygodni? Nie wiem, jakoś tak, muszę sprawdzić. Także tak, jak zwykle była przerwa w nagrywaniu. Mam, słuchajcie, w zapasie chyba 6 filmów nagranych już wcześniej, których nie miałam czasu edytować, w których mam ciemniejszy, naturalny kolor włosów, także ja wiem, że to będzie galimatias, ale miałam, wiecie co miałam? To, co miewają ludzie jak ja, czyli sobota, akurat nie było dzieci w domu, bo było dziadków. Czy ja chodziłam, miałam na futrze jakiś dwupak naklejony od wczoraj, chyba tak, dwupak chodziłam. Cóż. I słuchajcie, nie miałam dzieci w domu i miałam taką potrzebę po prostu rozjaśnienia sobie włosów, więc o 23 zaczęłam rozjaśniać sobie włosy. Zakończył się ten cały proces o trzeciej, czwartej <laughs> nad ranem, ale efekt jest dokładnie taki, jaki chcę. Wiem, że teraz jestem w czapce, bo to jest część mojej stylówki, bo mi się tak dzisiaj spodobało w sumie. No i mam jasne włosy znowu i się dobrze, dobrze czuję się sobą, grzywka trochę odrasta, brwi rozjaśnione. Właściwie czapka nie była częścią stylówki, ale byłam dzisiaj u dentysty, nieważne, historia mojego życia i tam obok dentysty jest, mojego dentysty, jest bardzo fajny lump, na którym nie byłam z rok. I stwierdziłam, wejdę, więc weszłam. I w sumie jak zobaczyłam się w mojej stylówce, właśnie w futrze <clears throat> moim, w czapce, w butach, to wyglądało to bardzo dobrze i stwierdziłam, że ta czapka jest dobrą częścią tej stylówki. Może sobie to zrobię oświetlenie. Także przypadkowa czapka jest po prostu częścią tej stylówki już teraz. I pokażę Wam, co kupiłam i przymierzę, bo wszystko w sumie jest takie chyba do narzucenia. <laughs> Pierwszą rzeczą, którą często kupuję na lumpach, nie wiem, dajcie mi znać, na ile to jest higieniczne, nierozcieńczane i tak dalej, ale zdarza mi się kupować te rzeczy, tą niemiecką chemię właśnie na lumpach. I lubię ten zapach tego Tesori d'Oriente, bardzo lubię to do płukania. Rosa, Nera i Labdanio, czyli co labdanium i czarna róża. Istnieją czarne róża, nie mam pojęcia, ale lubię ten zapach jakoś tak. Jest dosyć neutralny, ale taki dosyć czysty, ma sobie taką słodkość, więc czasem go kupuję. I często właśnie też to są na lumpie, tylko zastanawiam się, czy to są świeże rzeczy, jak to wygląda, nie mam pojęcia, nie wiem. Słuchajcie, pierwsza rzecz. Aha, i wszystko było dzisiaj za 8 zł. Weszłam do tego lumpa, w ogóle patrzę, tłumy, myślę, o co chodzi, no i wszystko było za 4 zł. Kamizelka, obok której przeszłam, zobaczyłam kolor. Mam teraz fazę na niebieskie, mam właśnie niebieskie paznokcie, które są pod kolorem futra. Zobaczyłam kolor, udawałam, znaczy, ale przeszłam dalej, przeszłam całego lumpa i znowu koło niej stanęłam i stwierdziłam, no nie no, muszę ją wziąć. Potem przy kasie patrzę, a ona jest dwustronna. Z jednej strony jest przepiękna szarość, czyli mój kolor życia.
A z drugiej strony jest błękit, czyli mój kolor ostatnio, i jest puchowa. Damian ją zobaczył, zaświeciły mu się oczy, ale nie, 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 nie dostanie. No i po prostu to jest duża, puchowa kamizelka. Myślę, że wygląda dosyć zajebiście. Miałam czarne trapery też wcześniej. I z czarnych traperów też to wszystko fajnie wygląda. Także wielka, ciepła, puchowa kamizelka, bo już niedługo zacznie się ten czas, bo tak, teraz chodzę w futrach, ile się da, ale niedługo zacznie się ten czas, że będzie tak trochę cieplej. Najgorzej jak się wchodzi do sklepu albo centrum handlowego, właśnie jeszcze z maluchami, które też chcą zdjąć kurtki, jak jestem w kurtce, to jest po prostu za ciepło. I taka kamizelka będzie idealnym przejściowym odzieniem, jest idealna długość, słuchajcie, są kieszenie, jest świetny kolor, który ostatnio, nie wiem, bardzo lubię ten kolor i jest super. I jest super i myślę, że do wszystkiego i muszę ją strzec przed Damianem. No i to jest prawdziwy puch. <gasps> Tu się jeszcze coś otwiera. Jest wypełnienie z prawdziwego puchu. Aha, myślałam, że jest kaptur, ale nie ma. A jest, taki mały kaptur jest jeszcze zwijany, ale to jest takie bawełniane z góry, więc ten kaptur jakby nie będzie odporny, a czy nie będzie mnie chronił przed deszczem, więc ten. Jeszcze jedna rzecz. Stałam zawsze w takich miejscach, idę na skóry. Zwłaszcza jak jest wszystko za 8 zł, jak są jakieś vintage'owe stare skóry, idźcie po to. I dobrze zrobiłam, bo zaraz za mną, jak ja zdjęłam moją skórę i przymierzałam jeszcze trzy, które mi się nie podobały, to wszedł taki chłopak z tych młodych, dobrze ubranych chłopaków w szerokich spodniach, takich krótszych i tak dalej, i poszedł prosto do tych skór, wziął trzy, spojrzał na mnie i wyszedł. <laughs> Także cudem, słuchajcie, uratowałam tęże skórę. I ona też, słuchajcie, jak ona na wieszaku wisiała, no to nie wyglądało to jakoś tak mega, mega dobrze, jak taka skóra cioci Frani. W środku jest, to jest C&A jakiś niemiecki, słuchajcie, prawdziwa leather, skóra. Prawdziwa skóra, ale nie jest napisana jak, a cowhide, czyli co? Czyli że krowia skóra? Coś takiego. I to jest jakiś C&A. W ogóle ładna jest w środku, nie? Taka dosyć nowoczesna. Tu jest jakaś Your Sixth Sense podmarka. No i jest to dosyć ciekawe, bo ona jest taka tłoczona. Więc jakby w takie jest robaczki. W ogóle pamiętacie grę Wormsy na komputer? Ostatnio mi się przypomniały te Wormsy. Ja nie bym nie zagrała. To wygląda jak takie małe Wormsy czarne. Ma duże ramiona, ale świetne jest w niej to, w ogóle jest rozmiar 44, świetne jest w niej to, że jest dłuższa, bo bardzo często te właśnie kurtki o tym kroju, o tym fasonie są krótkie i wyglądam w nich śmiesznie, bo ja nie mam takich proporcji, a czy ja siebie nie lubię w takich fasonach, które się kończą tu, bo wtedy jestem szeroka, jeszcze mam pupę, wiecie. A jak to się kończy tu, Jestem po prostu, czuję się w tym zarąbiście. I jeszcze ta długość jest po prostu dzisiaj dla mnie idealna, nie? Ma kieszenie wygodne, ma fajną właśnie fakturę, taką niecodzienną, widzicie? I te poduszki są takie dobre. A jednocześnie, pomimo tego, że ma poduszki, nie ma nadmiernej ilości jakichś takich zdobień i bzdur, tylko ma rzeczywiście tutaj dwa rzędy guzików, ale wygląda zarąbiście, po prostu bardzo dobrze. Czekam, aż będę mogła w niej chodzić, bo super. I ten lekki połysk, wiecie, o co chodzi. Nie wiadomo, czy to jest sprzed 20 lat, czy bardzo drogie Saint Laurent, czy cokolwiek, nie? I świetny jest ten krój. Widzicie, ona tak troszeczkę w dół tu leci. Mega dobrze. Mega dobrze to wygląda, powiem nieskromnie. Strasznie mi się to widzi. Mam tu lustro, więc tu patrzę. Aha, widać, że jest lustro. Także to jest chyba łup dnia, tak mi się wydaje. Jestem przekonana. Zawsze mam coś takiego, że jak jestem na lumpie, a czy zawsze często mam, jak mam coś takiego, taką perełkę, to sobie myślę, i jest taka satysfakcja i już wiem, że nie muszę grzebać dalej. <laughs> Chociaż wiecie jak to jest, ale no to jest rewelacja i ona jest taka miękka w dotyku i nie jest też za ciężka, co jest fajne. I kolejne wzięłam, słuchajcie, aha nie, sukienka. Ej, nie chce mi się ubrać sukienki, <laughs> musicie mi wybaczyć, ale też w tym właśnie lumpie, tak jak mówię, było pełno ludzi, ale też było kilku pracowników, którzy na bieżąco jakby segregowali rzeczy, chyba nowe z worków i wieszali na wieszakach. I przyczaiłam taką panią, która akurat na długie sukienki, bo ostatnio też długie sukienki jakoś lubię, zawiesiła nową partię sukienek, kilka było beznadziejnych, ale jedna była z Mango, MNG. Słuchajcie, materiał jest... Co to jest? To jest taki lekko spadochron, takie coś. Jest to czarne, a czarne rzeczy na lumpie ciężko się kupuje, zwłaszcza jak światło jest nie za dobre. Wiecie, to jest takie, macie, wiecie, 50 czarnych koszulek, no na miłość boską. Tak jak jest jakiś wzór albo kolor, to można wyciągnąć po wzorze albo kolorze. A jak mamy czarne, to ciężko się wyciąga. O, jest tu, aha, ucięta metka, ale obstawiałabym jakąś wiskozę. Obstawiałabym wiskozę i też po poziomie mięcia. Wydaje mi się, że to będzie wiskoza, ale tak, długa jest. Ma fajne rękawki, takie lekko balonowe, zakończone, aha, tak zakończone normalnie. A, myślałam, że gumka. Mogą być za ciasne, bo ja mam z tym problem często. Ale fajny, słuchajcie, przód, bo ona jest na zameczek. Jest prosta, na zameczek i z tyłu jeszcze ma gumkę. Z przodu tej gumki nie widać, ale z tyłu jest włożona gumka. Także w tym pasie będzie fajna, elastyczna. Cholernie mi się jej nie chce zakładać. I w ogóle nie wiem, czy w nią wejdę, bo to jest eska. A ja jakby nie jestem eskowa ostatnio, ale Wydaje mi się, że będzie epicka. Wydaje mi się, że będzie świetna. Naprawdę, super fajny, taki nowoczesny, nowoczesny fason. I ostatnia rzecz, to jest dokładnie to, co ja lubię. Słuchajcie, ostatnio byliśmy gdzieś tam, coś tam, gdzieś tam, aha, w jakimś tam outlecie i byliśmy w sklepie Nike. I był świetny trench, taki jak ja lubię, czyli prosty, czarny, czarny na czarnym i oversize'owy, tylko on był chyba XXXL. I akurat w tym fasonie no naprawdę był olbrzymi, ale był świetny, był taki kształt litery A, tu tylko czarna właśnie łyżwa Nike, ale była czarna na czarnym i na pół były tutaj guziki, więc to się jakby, to logo się jakby, wiecie, na pół roztegowywało, z małym takim kołnierzykiem, mega po prostu super. Gdyby to było dwa rozmiary mniejsze, jakaś XL-ka to bym brała, ale kosztował chyba 500 zł i był, że naprawdę był za duży, także nie wzięłam. I ja lubię takie czarne, czarne, proste narzutki, takie wdzianka, zwłaszcza jak mam taką platynę na głowie, jak mam teraz. I trafiłam na coś takiego, też tak, wiecie, taka szmata wisi, trzeba na to spojrzeć. Firma jakaś Fiorina, ale już po tej metce i po tym tutaj już po prostu widać, że to jest taka jakaś fajniejsza, fajniejsza metka, nie? 35 oryginalnie, tak jak mówię, ja zapłaciłam 8. To jest z modalu, bo gdzieś była metka, że to jest, słuchajcie, z modalu. Rękawy ma proste, z guziczkiem na końcu. Jest to takie lejące się, miękkie, no i to będzie idealne takie wdzianko, nie wiem, letnie wieczory, albo po prostu taka, wiecie, dodatkowa warstwa. Ja uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam. Ma tutaj takie kieszenie, ściągacz na dole, który muszę tutaj wyregulować. Z tyłu jest takie, wiecie, to takie podwójne. Tego akurat mogłoby nie być, ale wybaczam, bo całościowo jest super i zapinane jest na guziczki. Mega mi się podoba. No po prostu wszystko, co ubrałam na siebie, i ta kamizelka, i ta kurtka czarna, i to po prostu mi dzisiaj mega, mega pasowało i też mi pasowało tej mojej czapki, więc stwierdziłam, że po prostu czapka jest moją stylówką. I też super, że sobie zrobiłam te niebieskie paznokcie, które się trochę bałam, ale świetnie mi tę właśnie czerń stylówkową przełamują, nie? Bo gdybym miała zwykłego Frencha albo coś, to myślę, że nie byłoby tak fajnie, ale zarąbiście. Jestem strasznie zadowolona z tych zakupów w ogóle, mega. 4 rzeczy, a wszystkie takie rewelacja. Wiem, że we wszystkim będę chodzić i wszystko jest takie jakby mega współczesne, nie? Jakby nie widać, że to jest, znaczy no ja wiem, że to jest lumpa i w ogóle mi to nie przeszkadza, ale tak naprawdę to mogłoby być z jakichś takich naprawdę trendujących, fajnych, współczesnych marek i te kroje są takie bardzo nowoczesne. Jakoś zawsze jak mam jakieś nowe włosy, to wchodzi mi jakaś nowa, wiecie, stylówka i też na przykład taki kolor włosów, jaki mam teraz, wymaga ode mnie tego, że mam dużo, dużo, dużo jaśniejszy podkład i zero samoopalacza, też inny, wiecie, makijaż, ale też styl mi się po prostu dopasowuje i zmienia, nie? Jak miałam te moje naturalniejsze włosy, jak zdjęłam przedłużane, to nie ukrywam, że nie byłam Nie czułam się sobą do końca, jakby o, takie to było, nie umiałam się odnaleźć, nie umiałam się wystylizować, czułam się jak jakaś ciotka klotka, no, po prostu nie czułam się do końca sobą, a w tych włosach po prostu <laughs> zmyłam tą platynę, znaczy zmyłam ten rozjaśniając, przy drugim rozjaśnieniu, bo dwa razy rozjaśniałam i zobaczyłam się w tych białych włosach, mówię, o Boże, w końcu jestem sobą. <laughs> Także w końcu czuję się wizualnie jak ja i moje stylówki odpowiadają temu, jak się czuję. Być może, nie mam pojęcia. W każdym razie to wszystko. Bardzo dziękuję, że jesteście. Jeżeli jesteście nowi, to zapraszam do różnych starszych lump hauli, bo mam tego oczywiście masę na moim kanale. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Zapraszam też na mój Instagram, TikToka, na którym prawie mnie nie ma, ale czasem jestem. Pa! Nie tu.